Cześć wszystkim. Jak widzicie, jestem na stacji Tczew. Czekamy na pociąg do Częstochowy. Dawid już wsiadł w Gdańsku do pociągu, więc jeszcze tylko ja muszę dosiąść w Tczewie. I będziemy zaczynać naszą przygodę. A no, przygoda będzie polegać na tym, że będziemy jechać z Częstochowy szlakiem Orlich Gniazd, a potem będziemy kontynuować trasę Velo Dunajec i oczywiście po, na, pod koniec Velo Dunajca wbijamy się w szlak wokół Tatr i planujemy to też przejechać. Więc mamy oczywiście rowery zapakowane. A tutaj widzicie, z przodu na kierownicy jest cały sprzęt y, biwakowy. W tej pod ramą to są elektronika, a tutaj będzie tam jakieś przekąski, GoPro i tak dalej. A tutaj reszta rzeczy, ciuchy, yy, kempingowe rzeczy, właśnie kubek i tam inne rzeczy, żeby sobie coś przyrządzić do jedzenia, więc no, rowery na pewno troszkę obciążone są. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie nam z Pomorza jeździć przy tak obciążonych rowerach na takich przewyższeniach. No. Tak czy owak, no, przygoda będzie niezła, bo jest to pierwsza moja taka wyprawa, więc mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, bo ta majówka to była taka, powiedzmy, lekka rozgrzewka. Ta tak czy owak, mamy wszystko na, na rowerach, więc będzie taki większy spontan. Nie musimy nigdzie konkretnie dojechać i też nie musimy konkretnie gdzieś się zatrzymać, więc jak sił nie zabraknie, możemy zajechać dalej, a jak sił zabraknie, to możemy się wcześniej zatrzymać, więc nie będzie takiej presji. Tak czy owak, zapraszam na wyprawę.
Ale kawy nie zdążymy wypić w Krakowie.
Mamy pierwsza pięćdziesiąt, to druga pięćdziesiąt, to kawa i dzida, no.
No, no nie, no teraz tak mówi, mówiłeś o drugiej, o trzeciej, no to będzie czwarta, no to już będzie w miarę jasne. Nie? Tak w sam raz. <laughs>
Słuchaj, ja mam wodę. Kawę możemy zrobić.
P K P stawiają wodę dzisiaj. Tak?
Na koszt firmy.
<laughs>
Stara Polska nie gazowana.
Nie?
No właśnie, jeszcze nie gazowana. Po taniości polecieli.
Jeszcze jeden dochodzi.
Huh. No tak w sumie w sam raz, nie? Pierwsza pięćdziesiąt, jesteśmy tak trzecia trzydzieści, nie? No to sto minut opóźnienia. W sam raz na polską kolej, nie?
Dla mnie sam, sam, dla nas sam raz, bo siebie spaliśmy jeszcze.
<laughs>
Bo ogólnie ja nie trafiłem w koło.
Fest Olsztyn. Słoneczko wstanie i się troszkę ociepliło. Na razie zimniutko, ale widoczki już się fajne robią. I pierwszy zameczek w Olsztynie. No i góreczki się takie pojawiają fajne, skaliste, nie? No i kawusia jest, nie?
Jo.
Zjedzone, kawa wypita. Będzie można ruszać, to masz jeszcze te swoje.
Tak. Paski awaryjne, jakbym chciał kurtkę zrzucić, wiesz.
Ale troki też masz, nie? O.
No.
No tak możesz na tym chociażby sobie zaczepić, nie?
No.
No taki stawik spoko, ale... Jakaś siarki przychodzą. Uuu! Jednak jeszcze termo, termo by się przydała bluza na taką wczesną godzinę. Uhu. Ale jak? O! O, masakra! Ale mnie przywieje. Ale takie zjazdy na asfalcikach to no, no, no. Bardzo fajne, ale jak się zjeżdża, to będzie się i podjeżdżać. A, i słoneczko. A, od razu lepiej. Huh. Tak w cieniu zjeżdżać to nie, ale w słoneczku to się nie może być ciągle asfalt. Musi być też i szuter. Ale taki szuterek to, to można jechać. Ale słabo, i tak trzeba robić.
Wszystko na nie?
O! Ale zapaszek drewna czuć
Aha.
ściętego.
No, wszystko wszędzie.
Tylko teraz kurde, jak słońce cień, to też nie widzę właśnie, czy, czy kamienie, czy dziury.
Wiesz.
No jo, to pierwszy dzień, pierwsza dętka i już może być ten zapłoty koniec. Oby więcej problemów nie było. Teraz asfalcik to można przyspieszyć. No to pewnie prowadzi ten, bo to jest ta asfaltówka, co byśmy jechali, a to po prostu po boku masz ten szuterek, nie?
Eee.
No ale taka trasa nawet lepsza. Trochę asfaltu i z powrotem na szuterek. <laughs>
Panie, gdzie te zamki są? Gdzie te zamki?
No. Nie? Na razie same drzewa, lasy, kurde. Prawie nic nie widać, tylko w Olsztynie było <laughs> jedno. Jeszcze taki malutki wieżyczka.
Temu nie, chuja to nie warto.
Czuję się oszukany na razie, tyle kilometrów, nie?
Pociąg mnie oszukał.
Tak. Nas uświadczyła takim premium asfaltem i to już przez całkiem spory kawałek. Więc bardzo sympatycznie.
A my już mamy truskawki.
No dosyć spory tutaj ten. Taki malutki, ale fajnie się prezentuje na tej góreczce. No tu asfalcik to jest taki...
Kiedyś był.
No.
No tylko trzy kilometry.
Kurde. <laughs> O. Uh! Mały taniec. O, ciekawy podjazd. Jeszcze po kamyczkach.
Będzie dobre dla mojego kolana ten.
O. No, tak jakby. <laughs> O. Cześć. O, na górce się spotkali. Rowerzyści. No. Stało się. To teraz można i zjechać. Ale długi zjazdzik nie jest. Ale zawsze coś. I kolejny zameczek.
Tu też się wspinają, widzę.
Około godzina.
No tutaj mieli wtedy jeden punkt żywnościowo pitny. To może do mety dojedziemy też gdzieś tam.
Ten garbek, ten garbek muszę na tył dać trochę. W sensie na ten, bo ja mam go, wiesz, u góry, nie?
A.
Może waży, przeważa, nie?
No może, może na, znaczy na pewno, nie?
No.
Cięższe najlepiej właśnie bliżej, bo wtedy to będzie bardziej trzymać, nie?
No ale ja chciałem mieć, wiesz, dostęp do tego.
Na górka. Nie ma lekko. A dzisiaj jeszcze niby ta lżejsza trasa. Co to będzie? <clears throat> Będzie dopiero na Velo Dunajcu i Tatrach. Ojej, moje biedne nogi. Dziś dojedziemy do kempingu, to człowiek odjedzie. Raz, dwa. O. Wow! Nasz rower płynie, nie?
Tak jest.
trzydzieści z automatu, kurde, <laughs> na takim asfalcie. Zaraz tak, tak do Krakowa może być. Jeszcze błoto by potrzebne tutaj. Jeszcze błoto nam potrzebne tutaj. dwieście pięćdziesiąt metrów. Ale i tak dalej pokazuje droga gruntowa, więc nic lepiej.
Powtórka z Kaszub dzisiaj? A tamto boczne? Ale w końcu jakiś szuter, że nie ma dziur i dużych kamieni przez jakiś czas. Challenge przez piasek? <laughs> O.
Gdzie są góry? Tam, nie, nie jest góry.
<laughs> Nie?
To gdzie są góry?
Kurde. Coś, coś, coś płasko tutaj. Nic nie, nic nie widać.
Gdzie te góry, proszę pani?
Wszystko zasłonięte.
Tyle, tyle zapodobałem się, te góry nie ma.
Ja re, reklamuję ten szlak. No i powiem, ciekawy tutaj ten szlak sobie wymyślili. Co, jakoś tutaj w lewo po schodkach? Czy po,
Chyba nie myślę, że
czy po pod mostem? Chyba pod mostem, no. A tu patrz, kurde. Ładna nawierzchnia, a tam nas po single trackach jakieś pchanie. Dobra. No patrz, dalej czerwony. No i się trafiło jedno. Nie ma co. Szlak nie rozpieszcza. Ło. Ale beznadziejna nawierzchnia. Oh, sakra. Ponad sto dziewięćdziesiąt kilometrów takiego mieszanego terenu to daje w kość. Jeszcze po jeździe sześcio-siedmiogodzinny pociągu w sumie. No. Teraz mamy pełno zjazdów, żeby potem mieć trzy duże podjazdy i nadrobić to wszystko. Ale muszę powiedzieć, że szlak Orlich Gniazd jest dosyć ciężkim Szlakiem rowerowym, zwłaszcza jak chce się to przejechać na raz. Te wszystkie szutry kamieniste są na naprawdę trudnym terenem, trzeba dużo walczyć, zwłaszcza jeszcze jak są ostre podjazdy na takiej nawierzchni. Trzeba też uważać, żeby się opony nie przebiły, więc jak ktoś ma cienkie opony, to już naprawdę może być nieciekawie tam z przebijaniem dentek. Więc lepiej mieć jakąś grubszą oponę na wszelki wypadek. No i pełno piachów, takiej nie, nierówno klepianej gleby, więc no. Oczywiście są też takie asfalty jak teraz, eleganckie, się jedzie naprawdę super. Są też czasami fajne szuterki, ale jednak no, dużo odcinków jest takich, gdzie trzeba dużo powalczyć, więc jakby ktoś myślał o przejechaniu sobie szlaku Orlich Gniazd, to uważajcie na te odcinki. My jeszcze mamy czterdzieści kilometrów do Krakowa. Oby już nie trafiły nam się te trudne nawierzchnie i będzie dobrze. Tylko wywalczyć z tymi podjazdami, a potem wyszukać jakiś kemping czy coś i ogarnąć wszystko po dzisiejszej jeździe, bo rowery też dostały ostro popalone na takim szlaku. Całe od piachu są, więc trzeba je przemyć wszystko, żeby potem dobrze śmigały na, na Dunajcu i szlaku wokół Tatr, a tam powinny być zdecydowanie lepsze nawierzchnie, więc też będzie się zdecydowanie inaczej jechało. A tutaj na takim miksie to jest dosyć wyzywający szlak. Dajesz na skróty! <laughs> Dajesz na skróty! Możesz jechać tędy, bo te, tędy dojedziesz. No. Jadąc to na raz muszę przyznać, że nienawidzę tą trasę z pasją, ale potem człowiek to będzie wspominać, nie? Tą wyrypę.
Ale daj, daj, bo wiesz, Michał jest takimi choć nie?
No. Ale potem już będą lepsze trasy w końcu to człowiek ma na co czekać. Ech.
I dojechaliśmy do kempingu. Nareszcie się udało. dwieście kilometrów na, na liczniku. Wyrypa masakryczna na Orlich Gniazdach. Nigdy więcej. Ale wykonaliśmy to w jeden dzień, więc teraz będziemy mieli dużo czasu, żeby Velo Dunajec i Tatry sobie przejechać. Więc kwestia zrobić zakupy i coś zjeść i tyle. Cześć. Więc no, rozłożymy namioty i odpoczynek, żeby mieć siły na jutro. Więc do zobaczenia jutro, gdzie będziemy zaczynać Velo Dunajec.